Cześć wszystkim, Mercedes już w garażu, ale chciałem wyczyścić tutaj nadkola, żeby właśnie do lakierowania wziąć i proszę zobaczyć, jaka grubsza akcja się wyszykowała. Armagedon. Także zdejmuję wszystko, co się da. Czyszczę to. Środek antykorozyjny. Później na to epoksyd i konserwacja. Także mam co tu robić. Także coś mi się zdaje, że Audiczka zostanie na dłużej, zanim ja wyszykuję Mercedesa. Także taka akcja. Ten amorek postaram się ściągnąć. Tutaj wlew paliwa tak samo, bo widzę, że on tutaj jest rozszczepiany. Także zaraz się będę za to brał i do przodu z tą robotą. Najgorsze jest to, że mało czasu dysponuję i to jest kuźwa największy kibel. Nie wiem, najlepiej to by trzeba było się zwolnić z pracy i robić swoje rzeczy. Dobra, ja biorę się dalej do roboty. Po 2 godzinach pracy i demontażu połowy samochodu. Już w sumie wiem, że zderzak będzie ściągany, bo łatwo się go ściąga. No ale tutaj amorek musiałem wykręcić, który tam się znajdował. I co? I zacząłem czyścić. Tu wszystko zacząłem czyścić. Jeszcze tutaj kupa pracy przede mną. Rdza była powierzchowna. Są wżery, no wiadomo, są wżery. No postaram się załatwić sobie piaskarkę albo już kupić piaskarkę taką małą i coś to przepiaskować. Ogólnie czyszczę, czyszczenia kupę. Co wam chciałem pokazać? Tutaj tak jak było klepane, prawda? Ja tutaj miałem wgnieciony ten błotnik, trochę go wyklepałem. To wszystko, co jest klepane, trzeba usunąć do gołego metalu. Znaczy, trzeba. No każdy robi jak chce, prawda? Ale ja z doświadczeniem i z tym wszystkim, no to mogę tylko powiedzieć, jak ja to robię. I tak powinno się po prostu to robić. Czyli wszystko usuwamy tutaj do gołego metalu, bo tutaj, gdzie są te klepania, tam są wszędzie mikropęknięcia. Nawet jak to wyszlifujemy, tam pod spodem będą pęknięcia i tam się może coś dziać.
Także będę usuwał to po całości do gołego metalu. Rant tutaj wewnętrzny. To wszystko trzeba do gołego metalu wyczyścić. Nie wiem, czy latarka będzie. Nie będzie latarki. No ale wszystko do gołego metalu trzeba wyczyścić i tak samo ten rant, który jest tam w środku, tam o, to też trzeba wyczyścić. Trzeba wyczyścić i tam wszędzie ma pójść podkład. Wszędzie podkład ma być. Bo uwierzcie mi, że tutaj tego podkładu, tego wszystkiego to było, kurczę, ja tylko dotknąłem tą szlifierką, w sumie takimi włosami murzyna, tylko tym dotknąłem i praktycznie już tej farby nie było, podkładu nie było. Także nic dziwnego, że to wszystko rdzewieje. No i co? I biorę się dalej do roboty. No, nie wiem, może zaraz sobie pójdę i śniadanie po prostu zrobię, bo jest już w sumie nawet dość późno na śniadanie. A jak się wziąłem za tą robotę, to robię. Aha, wlew, to jak widać, zdemontowałem. Amortyzator zdemontowałem. Lepsze tutaj jest dojście do tego wszystkiego. Postaram się to wyczyścić, jak tylko się da. I na to będzie szedł podkład, znaczy najpierw taki środek epoksydowy, środek epoksydowy, środek, który z rdzą jakoś tam tak wytrąca rdzę, o tak to mogę powiedzieć. I na to potem ten epoksyd. Jak epoksyd dam, to zastanawiam się, czy nie pomalować tego nawet akrylem, znaczy farbą akrylową, może szarą jakąś tam, i dopiero na to konserwacja. Także powiem tak, miałem pieniądze, żeby kupić farbę na auto, no a tutaj powiem szczerze, że będzie grubsza robota i tak w sumie pieniądze pójdą na jakieś konserwacje, takie rzeczy i później z biegiem czasu to po prostu jakiś tam jakaś farba na auto, bo podkłady, takie rzeczy to już wszystko mam kupione. No, można powiedzieć, że dość sporo tego mam. O, tam są włókniny, papiery, mój wózek warsztatowy. Ten wózek też dostałem w spadku, to po jednym lakierniku i tak w sumie mam go już z 10 lat przynajmniej. No i tutaj mam szpachle, nie szpachle, kubeczki, podkłady, akryle i takie tam rzeczy. No, także kupa, kupa pracy przede mną.
Mercedes mnie trochę zaskoczył, no ale tak jak to wszyscy mówili, że Mercedesa lubi rdza. Aczkolwiek nie jest tu przegnite, tak nie wiadomo jak. To jest rdza głównie dlatego, że po prostu nie był zakonserwowany i on po prostu miał zardzewieć. To tak te auta są konstruowane, że te auta mają rdzewieć, mamy kupować nowe samochody i tyle, nie? Także biorę się dalej do roboty, albo nie, idę zrobić śniadanie i biorę się dalej do roboty. Także za jakiś czas dam wam znowu znać, co tam dalej porobiłem. Postaram się, żeby te filmy miały chociaż 10 minut tego długości, to będzie się tak przyjemnie oglądało. Nie nagrywam z tego, jak robię, bo nie mam kamerki. Powiedziałem sobie, że jak będę miał 1000 subskrypcji, to wtedy kupuję kamerkę i nagrywam, co jak robię. Całe etapy, bo póki co to tych subskrypcji jest bardzo mało i nie chcę po prostu sobie dodatkowych kosztów robić. Także nagrywam wszystko z telefonu. I na razie tak pozostanie, dopóki nie będzie 1000 subskrypcji. Będzie 1000 subskrypcji, kupuję kamerkę GoPro i po prostu to wszystko nagrywam tak, jak idzie, na żywo. Oczywiście poucinam, bo niektóre etapy czyszczenia są długie. No ale myślę, że będzie w to fajnie pokazane. Także lajkujcie, subskrybujcie i myślę, że coś z tego będzie. Że ten kanał będzie miał jakąś tam potencję. Także trzymajcie się szerokości. Cześć.